Dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy bardzo długo poświęcać dużo czasu na bawienie się w miksera, tak? Tak, w cudzysłowie. Może za dużo tu jest, za dużo chyba tu jest, dobra. 10 to 10. Raz i dwa i 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ojej, troszkę to źle wygląda. Czy ja mogę to bardziej przechylić? Czy ja mogę to bardziej przechylić? Mogę. Dobra. Start. No i niech się tu robi przez minutę czasu. Robimy sobie coś nowego. Ale tu uszki się rozsypały. Niestety. Dobra, na razie tutaj damy pączki. I damy to. A ja jeszcze muszę pobawić w sprzątanie, bo tak być nie może. Ja mam tutaj taki burdel, który sam sobie wymyśliłem. O, także no brzydko, brzydko. Jak ja mogę? Aha, lewy. Dobra. Posprzątanko. 15 minut. Czekamy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo demo już mówiłem w poprzednim odcinku, ukończyliśmy. To jest po prostu moje wymyślenie, żeby nie zakończył po prostu tej gry, nie? To troszkę szkoda by było, żeby zakończyć ją w tym miejscu, powiem szczerze, nie? Bardzo szkoda. No, dlatego sobie będziemy teraz, myślę, eksperymentować. Nie wiem, tak 20 odcinków max z demówki, a potem wejdziemy już w sferę pełnej wersji, którą mam nadzieję, że nagramy. Znaczy na pewno nagramy, nie? Bo już to jest tak jakby na 80% pewne, na 20% nie? Że nagramy. Dlatego mówię. Dobra, słuchajcie. Na razie nic nie sprzedajemy. Nic. Totalnie nic. Mamy trochę kasy. Ja bym musiał tu ogarnąć ten w cudzysłowie burdel, co się dzieje tutaj, bo ja naprawdę sam nie wiem. To jest taki syf, że ja pierdzielę. Naprawdę. Dobra, to niech se stoi. Mikser niech będzie tutaj. Tu są doniczki, których na razie w sumie nie będę potrzebował, bo na razie zawijamy ten interes. Bo myślę, że to jest mało potrzebne.
No, tylko gdzie ja mogę to dać? Mogę to tutaj dać. Dobra. To. Tu mamy półkę. Zapiszmy sobie. No czemu by nie? Czy mamy więcej? Mamy więcej. Świetnie, bardzo dobrze mnie to cieszy. I damy sobie... Gdzie jest ten? To nie jest to. Gdzie ja dałem to moje? Coś widział? Czy zostało tutaj? A, mam przy sobie. Mhm. Czy nie? Czy to nie jest to? O nie, to jest tutaj, przepraszam bardzo. To jest tutaj. Aha, jak macie swój... W cudzysłowie chyba. Wiecie co? Ja zrobiłem chyba błąd, bo... Wiecie co? Ja chyba zrobiłem błąd taki, że to, co mamy, można sobie chyba... Nie, teraz nie można, ale wiem, że chyba można sobie to nazwać. Dlatego sobie weźmiemy tak, pyk, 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 pyk. Dobra, mamy 10. I teraz będziemy to wystawiać na sprzedaż. Mamy to tutaj i tutaj. I damy sobie 55 za sztukę. Wydaje mi się, że to jest dosyć dobre. 55 i to jest już i to jest już na sprzedaż. To na razie zablokujemy. Idziemy spać i zobaczymy, czy pojawi się ktoś chętny na nowy eksperyment mojej zabawy. Nie wiem, nie wiem. Mhm. Ten dalej chce, żebyśmy mu oddali dług. A ja mu nie oddałem ani długu, w ogóle nic mu nie oddałem, troszkę brzydko. Ale cóż, bywa. Dobra. Czy zgłosi się ktoś po to? Czy ja muszę to rozdać próbki? Nie wiem, nie próbowałem. O, jest ktoś. 115. A daj mi jeszcze dyszkę do tego i będzie twoje. Naprawdę będzie twoje już teraz. Gdzie ty jesteś, kochany? Tutaj. Witam cię serdecznie, mordeczko. Siemano, siemano. Ile chciałeś? Dwie, tak? Spokojnie, rozumiem. Nie ma problemu. Never mind. Object kosz, aha. Dobra. To my teraz tak wpłacamy. I'm done. Okay. Hello guys. Wiesz co, daj mi tę możliwość.
Większego ekwipunku, nie? Ja muszę tu gdzieś rozkładać te rzeczy. Ej, no, too long. Co za długo. No to spadaj, no, ja ci nie będę dawać. Daj mi 20 i będziemy git. No, to już nawet teraz mogę podrzucić mordeczkę. Gdzie ty jesteś? Tam ktoś stoi. Kurde, jestem za gruby, nie przejdę. Ho, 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 ho. Czekaj, czekaj, stój, mordeczko. Trzymaj. Nie. Uuu, policja, policaje, policaje, policaje. Dobra. Jestem schowany, choć mi nic tu nie grozi. Dobra, odpowiadałem komuś na komentarz. Ojej, czekaj, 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 bo ja się spóźniłem przez głupią pałę. W kącie stała. Już lecę, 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 lecę do ciebie, mordeczko moja. Mordeczko. Już lecę. Czekasz na mnie? O, jak słodko. No, słodko, bo czekasz na mnie, tak. Jestem dla ciebie bardzo ważny, nie? Gościu. Ja ukajam twoje uzależnienie. Wiesz o tym. Gdyby nie ja. <laughs> I ta zmiana koloru oczu mówi o wszystkim. A, dobra. Co by tu jeszcze porobić? Nie mam pojęcia. I witam cię serdecznie. Ile kosztuje najnowsza? 1500. Znaczy najnowsza, najdroższa. Kupimy sobie. Hej, masz dwa? A wiesz, że mam? A wiesz, że mam? Daj mi. Tak. Czemu nie? No. Czekam na niego, gdzie on jest. Aha, z dupy się pojawił. Okej, nie mam pytań. Przynajmniej szybko. Dzięki. Cześć. Ale prawdopodobnie trzeba będzie posadzić nowe nasionka. Teraz pytanie, czy ja mogę sobie od niego kupić, bo to jest bardzo ważne.
A, następny odcinek to będzie może jak będziemy siać nowe. O, to jest w sumie jeszcze dużo do ogrania z tej gry. Demówka trochę tak... No właśnie, ciągle jechałem na innych nasionach. Nie? Cóż. Może mój błąd, nie? Dobra, muszę wypłacić 500. Z takiej racji, że ja nie wiem, ile jestem mu winny. Jeżeli jestem mu winny multum pieniędzy, to troszkę będzie mi smutno. 270. Za co? Za to, człowieku, co ja ci zrobiłem? 270, proszę. Człowieku. Czy mogę już od ciebie kupić? Powiedz, że mogę od ciebie kupić. Mordeczko. O, rany. Jak dobrze, że mogę to kupić. Naprawdę bardzo się cieszę. Dzień dobry, witam cię serdecznie. Wiesz co, troszkę mi kasy zostało. Troszkę kasy mi zostało. Może nie za dużo, ale mam. Automatyczna woda. Nie wiem, czy ja mam tyle miejsca w sumie. Nie mam tyle miejsca, wiesz. Ale wiesz co, daj mi jeszcze to i to. I to sobie kupię i to za 120 zł. Dolarów. No, będzie mi stać, nie? No to jeszcze trochę odcinków z tej gry się jednak pojawi, ale jeżeli byście mieli dodatkowe pomysły, to dajcie znaka, nie? Śmiało, nie bójcie się. Będzie mi bardzo miło, jak coś napiszecie od siebie. Nie chcesz kupić? To nie. Dobra. Cyk, cyk, cyk. A może to? Może to damy tu. Gdzie są doniczki? Moje doniczki. Moje doniczki tutaj. Nie mam worków na śmieci. Widzę to. Widzę, że nie mam worków na śmieci. Widzę, widzę. To jest problem. To jest problematyczny problem. Problematyczny problem, co ja gadam. Ale blisko było. Otarłem się o policję, dosłownie. Witam cię serdecznie. Potrzebuję worków na śmieci, bo oczywiście nie kupiłem. Worki na śmieci są bardzo ważne. Pamiętajmy. I jeszcze bym chciał od ciebie. Co ja bym chciał od ciebie? Woreczki? Woreczki kupimy. Kupimy sobie woreczki. Tak. Dziękuję pięknie. Pięknie dziękuję. Znowu się otarłem o tą samą policję. Trochę dziwne. No ale dobra. Niech będzie.
Dobra, śmieci. Czy ja mogę przenieść ten śmietnik? Mogę przenieść śmietnik, bardzo dobrze. I bardzo mnie to cieszy, prawda? <laughs> Tu nie mam pomysłu, gdzie to dać. Totalnie nigdzie mi nie pasuje. No tu będzie doniczka przecież, człowieku. Czy śmietnik jest mi potrzebny teraz? Nie będzie tu. Niech będzie tam. Dobra, myk, myk, myk. Teraz się skupię na hodowaniu tego wszystkiego, a nie kurde na... Dobra, niech stoi tu. Muszę iść po nasiona. Hello, tu. Mogę ci dać. Czekaj, czekaj, stój, czekaj. 120, daj mi 150, co? Nie, dziękuję. Się wal. Nie zawracaj mi gitar. Jeszcze do mnie paczka nie przyszła z nasionami. Byłoby to blade. Dobra. Co dalej robimy? Nie mam pojęcia. Myślałem, że to będzie... No, sprzedałem przede wszystkim jakiś tam produkt, ale to nie tak jakbym chciał, nie? Troszkę nie po mojej myśli to poszło. No nic, no to jeszcze będzie jeden materiał, gdzie będziemy już chyba sprzedawać wszystko. Mam nadzieję. Nie wiem. Wiem, że sobie można... 4. Mam tylko 2 chyba, nie? Nawet nie wiem, ile tam na magazynie. No plant. Aha, trzeba najpierw... O, są nasionka, to już lecę. Trzeba najpierw wyhodować ziółko, czyli nasze... No ziółko, po prostu ziółko. Trzeba właśnie posiać, potem weź to wymierzaj, potem weź to tamto, sramto i tu tamto. Albo mogę też jeszcze zrobić film, który będzie ode mnie bardziej wymagający. No przynajmniej się umyłem, nie? Od wieków się nie myłem. W brudnej wodzie. Nad Odrą, normalnie, z kitu. Nie no, żartuję, myję to się codziennie. Dobra, co ja chciałem? A, posiać, posiać, posiać. Posiejemy.
Może zrobimy taki film podsumujący, który będzie mówił o tym, jakie ziółko jest najlepsze na sprzedaż. Czy w ogóle opłaca się sprzedawać to, tamto, co jest na początek, co na koniec. Dajcie znać, czy byście chcieli taki filmik. Oczywiście mówimy cały czas o demówce, nie mówię tutaj o pełnej wersji, bo w pełnej wersji to jeszcze bym się wstrzymał, bo no zobaczymy, co to będzie. Znaczy mam pomysły na demówkę, nie? Ja chciałbym zrobić demówkę na, myślę, 100%. Tyle, ile można tutaj zrobić. Bo naprawdę według mnie fajnie by było zakończyć demówkę już raz na zawsze i rozpocząć pełną wersję gry. Nie wiem, chętnie się poznam z waszym zdaniem. Dajcie znaka w komentarzu. My już tu mamy posiane. Mamy wszystko elegancko. Teraz tylko czekać, aż to urośnie. No i w następnym odcinku będziemy to rozprowadzać po naszym ukochanym mieście. Także chyba to tyle ode mnie na dzisiaj. Jeżeli materiał Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, suba, komentarz. Ja na pewno postaram się to w jakiś sposób. Daj mi tyle. Okej, nie ma problemu. Nie ma problemu. Ja się postaram do tego odnieść, nie? Jakoś to ogarnąć. Także to chyba tyle ode mnie. Możecie zawsze coś tam dodać od siebie. No i tyle. Trzymajcie się, nie? Trzymajcie się na razie, no i cześć.